Kupno konkretnego modelu amplitunera AV definiuje to, w jaki sposób będzie wyglądał nasz przyszły system kina domowego. To przede wszystkim ilość kanałów, wejść i wyjść sygnału, moc wyjściowa i funkcje dodatkowe. Japońska Yamaha jakiś czas temu znacząco odświeżyła całą swoją ofertę amplitunerów kina domowego, zmieniając w nich w zasadzie wszystko. Dlatego też w dzisiejszym filmie chcę pokazać Wam przekrojowo ofertę urządzeń kinowych producenta, który, co tu dużo mówić, jest uznawany za twórcę systemu kina domowego. Gamę wielokanałowych amplitunerów Yamaha otwiera model RX-V4A, znany też pod symbolem TSR400. Model ten może pracować w systemie kina domowego 5.2, czyli dwa fronty, głośnik centralny, dwa efektowe tylne oraz ewentualnie dwa subwoofery. Jego moc to 80 W na kanał przy 6 ohmach oporności przy obciążeniu w postaci dwóch kolumn. Ta moc w zupełności wystarcza do stworzenia bardzo przyzwoitego systemu kina domowego w oparciu chociażby o głośniki Indiana Line z serii Nota. Amplituner posiada dodatkowo 4 wejścia sygnałowe HDMI oraz jedno wyjście na telewizor lub projektor. Cały system kina umożliwia też kalibrację pod kątem warunków akustycznych za pośrednictwem systemu IPAO. RX-V4A można też w razie potrzeby wykorzystać jako amplituner stereofoniczny, wyłączając niepotrzebne kanały w menu ekranowym urządzenia. Jest tam też wsparcie dla trybu łączenia kolumn Bi-Amp, stosując końcówki mocy oznaczone jako front oraz surround. Ogromnym plusem Yamahy RX-V4A jest również obecność autorskiego systemu bezprzewodowego streamingu muzyki MusicCast. Jest to potężne narzędzie służące nie tylko do sterowania wieloma aspektami amplitunera, ale też do wyboru np. odtwarzanych treści czy też zmiany źródła dźwięku. Dzięki temu systemowi możliwe jest zbudowanie kina domowego z bezprzewodowymi głośnikami tylnymi Yamaha MusicCast 20. To oczywiście nie wszystkie cechy amplitunera Yamaha RX-V4A, to też po więcej konkretów zajrzyjcie do któregoś z naszych salonów Top Hi-Fi and Video Design. Kolejnym modelem w hierarchii kinowych urządzeń Yamahy jest model RX-V6A. Wzorem poprzednika wyposażony został w funkcje sieciowe MusicCast, które pozwalają na streaming muzyki oraz budowę dużego systemu nagłośnienia całego mieszkania. Wyższy model to również wyższa moc, tu wynosząca aż 100 W na kanał przy 8 ohmach impedancji. Gdy natomiast ta wartość spadnie, mocy będzie naturalnie więcej. RX-V6A w stosunku do niższego modelu zyskał również dodatkowe końcówki mocy, dzięki czemu urządzenie jest w stanie zasilić kino domowe w standardzie 7.2.
Dodatkowe kanały umożliwiły dołączenie przez producenta obsługi formatu przestrzennego Dolby Atmos do wykorzystania z głośnikami sufitowymi lub nadstawkowymi. A żeby było jeszcze ciekawiej, RX-V6A pozwala na wirtualizację wysokości dźwięku, bardzo przydatną podczas oglądania filmów i seriali. Zwiększeniu uległa też ilość wejść sygnałowych HDMI, których jest teraz aż 7 plus jedno wyjście na telewizor lub projektor. To sprawia, że V6A może służyć jako wydajny hub dla urządzeń audio-wideo korzystających z tego standardu transferu sygnału. Miłym akcentem jest również obecność modułu przedwzmacniacza gramofonowego, którego niestety nie znajdziemy w niższym modelu. Yamaha RX-V6A może również zostać wykorzystana do nagłośnienia dwóch niezależnych stref audio. Przykładowo w salonie stawiamy system kina 5.1, a dodatkowe końcówki mocy napędzają głośniki instalacyjne na tarasie czy też w sypialni. Strefy te będą od siebie w pełni niezależne pod kątem odtwarzanych treści, jak i poziomu głośności. Jeden sprzęt, nagłośnienie dwóch pomieszczeń. Aventage od zawsze oznaczał niejako półkę premium w klasie kinowych amplitunerów Yamahy. Lepszej jakości komponenty, oryginalny design, wysoka wydajność i nieporównywalnie lepsze właściwości przy odsłuchu typowo muzycznym. Mimo tej samej mocy wyjściowej co w modelu V6A, czyli 100 W na kanał przy 8 ohmach, amplituner ten oddaje zauważalnie efektywniej. Chciałbym to mocno podkreślić, bowiem idąc coraz wyżej wśród urządzeń Aventage na papierze, nie uświadczymy tak drastycznych różnic, jeśli chodzi o moc. Te będą natomiast słyszalne już od pierwszych dźwięków wydobywanych przez modele tej serii. Aventage RX-A2A jest w stanie zasilić kino domowe w systemie 7.2 lub 5.2 plus dodatkowa strefa audio. Świetnie spisze się również jako sprzęt stereo, co w przypadku amplitunerów kinowych wcale nie jest takie oczywiste. Dzięki temu urządzenie jest bardzo elastyczne i gotowe na każde dźwiękowe wyzwanie. Ciekawostką jest też podświetlany pilot, swego rodzaju wyróżnik serii Aventage. A skoro o pilocie mowa, model RX-A2A posiada dodatkowe wejście dla zewnętrznej diody podczerwieni. Przydatna funkcja w sytuacji, gdy zechcecie ukryć amplituner, nie tracąc możliwości sterowania nim za pomocą dołączonego do zestawu pilota. Wspinając się coraz wyżej po aktualnej linii modelowej amplitunerów marki Yamaha, natkniemy się na model Aventage RX-A4A. Po raz kolejny wyższy model równa się wyższa moc wynosząca w tym przypadku aż 110 W na kanał. Zwiększono także ilość wyjść HDMI, pozwalając na podłączenie nawet trzech odbiorników. Nieoceniony atut, szczególnie gdy macie w salonie projektor i telewizor jednocześnie. Na uwagę zasługuje również dodatkowy tryb Surround AI wykorzystujący sztuczną inteligencję. Analizuje on i optymalizuje parametry DSP do każdej sceny filmu aż 5 razy na sekundę. Oznacza to natychmiastową analizę każdej sceny w czasie rzeczywistym, skupiając się na każdym elemencie sceny audio.
Rozszerzono sekcję wyjść przedwzmacniacza, dzięki której RX-A4A może wypuścić sygnał do poszczególnych kanałów na osobne zewnętrzne końcówki mocy. Otrzymujemy tutaj także dodatkowe wejście optyczne oraz bardziej zaawansowany układ korekcji akustyki i PAO. Poza badaniem odbić i parametrów głośników, pomiar obejmuje także wiele punktów odsłuchu, czy też pozycję kolumny względem miejsca odsłuchu i precyzyjnym korektorem akustycznym. Dzięki temu cały system jest w stanie znacznie lepiej pozycjonować poszczególne dźwięki w przestrzeni. Yamaha RX-A4A jest urządzeniem dekodującym sygnał w systemie 7.2 lub ponownie 5.2 z dodatkową strefą audio. Wraz z amplitunerem Yamaha Aventage RX-A6A wkraczamy w świat prawdziwego kinowego high-endu. Moc wyjściowa została znacząco zwiększona i wynosi aż 150 W na kanał. Pozwala to na niemal dowolną konfigurację głośników, w tym najwyższą serię 800 Diamond marki Bowers & Wilkins. A6A otrzymał też obsługę większej ilości kanałów audio. Bez problemu zbudujemy tutaj system 9.2. Model ten jest też w stanie zasilić aż 3 strefy audio. W najbardziej rozbudowanym wariancie, mając dwa osobne wzmacniacze mocy, możliwe jest stworzenie systemu kina domowego w formacie 9.2 plus dwie osobne strefy audio z wyjść pre-out. Brzmi dobrze, prawda? Gdyby mało było nowości, producent oddaje do dyspozycji aż 3 wejścia optyczne, 2 koaksjalne, wejście wideo komponent oraz XLR. Tak, RX-A6A ma na pokładzie wejście zbalansowane XLR oraz wyjście XLR umożliwiające podłączenie końcówki mocy celem zasilenia głośników frontowych. Ten amplituner to kawał zaawansowanej elektroniki, która na pewno szybko się nie zestarzeje i na lata zapewni Wam nie tylko solidnie rozbudowane funkcjonalności, ale też rewelacyjną jakość brzmienia. Niezależnie od tego, czy będzie to projekcja filmu, koncertu, granie na konsoli, czy po prostu słuchanie ulubionej muzyki. Tym samym dotarliśmy na sam szczyt, do kwintesencji high-endu w kategorii amplitunerów kina domowego Yamahy. Model Aventage RX-A8A to sprzęt dla najbardziej wymagających. Mimo takiej samej mocy jak w niższym modelu RX-A6A, topowa konstrukcja brzmi zauważalnie lepiej. Dźwięk jest pełniejszy, oferując świetną rozdzielczość i głębię, co jest szalenie istotne w kontekście budowy systemu kina domowego. Duża w tym zasługa podwojonego układu DAC oraz subtelnych poprawek w konstrukcji płyty głównej. Moc jest oddawana bardzo równo i szalenie efektywnie. Aventage RX-A8A jest w stanie obsłużyć 11-kanałowe kino domowe plus dwa subwoofery. Oczywiście nadal możemy również wyprowadzić sygnał audio na dwie osobne strefy muzyczne lub konfigurację zasilania kolumn frontowych Biamp. Producent oddaje do dyspozycji wszystkie cechy poprzednich urządzeń, to m.in. zaawansowana kalibracja akustyczna i PAO, system MusicCast i streaming muzyki z najpopularniejszych serwisów muzycznych. RX A8A otrzymał także wsparcie systemu Auro 3D. Wszystko po to, aby w pełni przenieść wrażenia znane z sal kinowych do domowego zacisza. Yamaha Aventage RX A8A to prawdziwy multimedialny i szalenie wszechstronny kombajn.
Oczywiście, że nie wymieniłem wszystkich cech i możliwości i różnic pomiędzy poszczególnymi amplitunerami. Gdybym miał to zrobić, ten film trwałby prawdopodobnie tyle, co niejedna kinowa produkcja. Dlatego też, jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o konkretnym modelu amplitunera Yamahy, zapraszam Was do naszych salonów Top Hi-Fi and Video Design. Ich lista dostępna jest na stronie www.tophifi.pl. Znajdziecie tam dane adresowe i kontaktowe, to też w razie chęci odsłuchu wybranego sprzętu skontaktujcie się i umówcie z dowolnym salonem na konkretny dzień i godzinę. Nasza strona to również ogromna, stale rozszerzana strefa wiedzy oraz sklep internetowy. Za jego pomocą możecie od razu złożyć zamówienie na sprzęt marzeń z dostawą do domu. Mam nadzieję, że za pomocą tego filmu przynajmniej częściowo pomogłem Wam w wyborze odpowiedniego amplitunera kina domowego. Na mnie już niestety pora, ale spokojnie, widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, tak więc do zobaczenia.